Jeżeli planujecie wakacje w lipcu, nie planujcie ich, naprawdę nie planujcie tych wakacji, nie nastawiajcie się na te wakacje. W lipcu będzie wydarzenie, które wstrząśnie światem. To będzie początek czerwca, będzie coś małego, a w lipcu coś dużego, potężnego, zapowiadane od kilkuset lat. Ja naprawdę robię obliczenia pewnych wydarzeń i to było zapowiedziane od kilkuset lat. Czyli wyobraźmy sobie, co może być tak potężnego, że zapamiętamy to w historii. To będzie bardzo gruba operacja. Ja tak porównuję to do, wiesz, World Center w Nowym Jorku. Walka z terroryzmem, prawda, zaczęła się wtedy. Ruszyły wtedy wszystkie organizacje specsłużb, zniewolenie Ameryki, zniewolenie świata. To wszystko rusza, pamiętajcie, i teraz to będzie coś wstrząsającego. Także co to będzie? Nie wiem. Eter tego nie organizuje. Eter tylko wylicza i przypuszcza. Pamiętajcie też, jeżeli do wojska idziecie, róbcie wszystko, żeby tam nie iść, bo wrócicie w worku plastikowym do rodziny. Ba, nawet w worku nie wrócicie, bo nigdy nie wrócicie z tych frontów. Pamiętajcie, są komisje zdrowotne, szukajcie jakichś chorób, które macie. Można też służbę zastępczą, ale na pewno będą grać na czas, żeby tego nie było. Także stawiam po prostu, róbcie wszystko, co możecie, żeby nie zostać mięsem armatnim.